Jedną cukinię pokrojoną w plasterki przyprawiam rozmarynem, pieprzem i solą. 200 g makaronu gotuję w osolonej wodzie. Na oliwie z oliwek obsmażam cukinię na obu stronach na złoty kolor. 100 ml mleka wlewam do 6 jajek. Wszystko przyprawiam pieprzem, kurkumą, papryką, rozmarynem, czym się chce. Na oleju po cukinii obsmażam makaron ugotowany i odsączony. Do tego wrzucam cebulkę, pomidorki i szyneczkę z kurczaka pokrojone na kosteczkę. Wszystko przyprawiam i do tego dorzucam usmażoną cukinię. To wszystko jeszcze podsmażam przez chwilę. Zalewam to po chwili mlekiem z jajkami i posypuję trochę mozzarellą. To wszystko przykrywam i na średnim grzaniu około 5 do 10 minut to jeszcze podgrzewam. Smacznego!